Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Finmex, z tej strony Natalia Bojko. Zapraszam Was do porannej odprawy rynkowej. Wczoraj sobie mówiliśmy przede wszystkim o całokształcie tego tygodnia. Wspominałam, że jutro mamy posiedzenie Fedu i o takich prognozach na Fed, o tym drzewku decyzyjnym powiem dokładnie jutro. Zaraz po Fedzie mamy Europejski Bank Centralny, czyli to jest drugiego lutego, no i tutaj również będzie drzewko decyzyjne dotyczące strefy euro. Dodatkowo, słuchajcie, jeszcze mamy Non-Farm Payroll, czyli raport N F P pod koniec samego tygodnia w piątek, więc cały pakiet makroekonomiczny oraz pakiet polityki monetarnej, można powiedzieć, że ten tydzień stycznia, ostatni tydzień stycznia, początek lutego nam dostarczy. Oczywiście pod kątem tych wszystkich danych nie będzie też brakowało dziwnej i dobrej zmienności. Dziwnej mam na myśli takiej, która po prostu będzie dyskontowaniem tego, co się dzieje tu i teraz, kontra tego, co się może stać w przyszłości. Mam na myśli tutaj głównie banki centralne. I szczerze powiedziawszy, tak może uchylę trochę rzeczy, których, na które gdzieś tam się przygotowuję i które raczej gdzieś w mojej głowie są pod kątem handlu, takiego i bardziej długoterminowego i krótkoterminowego, to na pewno to słuchajcie, że o ile posiedzenie fedowskie będzie raczej, tak mi się wydaje, dosyć płaskie, w zależności co jeszcze powie Fed, tak Europejski Bank Centralny może okazać się zaskoczeniem już na początku tego roku. Bo ja rozumiem wszystko, że wyceniamy sobie stopy procentowe, że tutaj może sobie, że tak powiem, się wesprę target rate'ami na stopy procentowe Fedu i w dużej mierze wyceniamy dwadzieścia pięć punktów bazowych. Ten temat się już wielokrotnie przewijał, Fed jest na końcówce zacieśniania i w sumie być może przed nami trzy podwyżki po dwadzieścia pięć punktów bazowych, a może i tego zabraknie. Natomiast Europejski Bank Centralny, co też widać po procesach inflacyjnych, choćby z wczoraj publikowanej inflacji w Hiszpanii, czy wcześniej publikowanej inflacji z Francji, widać doskonale, że Europejski Bank Centralny jest jeszcze na przedpolu działania z inflacją. Większość banków centralnych, które szło śladami Fedu, dokonały w polityce monetarnej dokładnie takiej zmiany jak Fed, czyli szybko, dosyć silne zacieśnianie z posiedzenia na posiedzenie, praktycznie bez żadnych przerw, bez mrugnięcia okiem. No i kończymy, siedzimy i patrzymy. Europejski Bank Centralny tymczasem miał tak, że zwlekał, zwlekał, zwlekał. Mieliśmy już połowę, nawet trochę więcej, cyklu zacieśniania w rezerwie federalnej i dopiero wtedy Europejski Bank Centralny ruszył jakimikolwiek podwyżkami przyparty do muru w kontekście oczywiście inflacyjnym, że inflacja już tak szalała, że faktycznie te większe podwyżki były potrzebne, plus ten jeszcze bardziej jastrzębi zwrot w postaci redukcji bilansu, no i czekamy, co się stanie teraz. Dlatego też posiedzenie Europejskiego Banku Centralnego będzie ciekawe pod kątem dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to jest ten kąt po prostu samej podwyżki, która obecnie jest wyceniana na pięćdziesiąt punktów bazowych, i ten kąt drugi, czyli działań narzędzi polityki monetarnej, których jeszcze nie odczuliśmy w ogóle w ostatnich latach. Także tutaj będzie zdecydowanie ciekawiej, natomiast Nie olałabym tak do końca Fedu i nie przyklepnęła, dobra, dwadzieścia pięć punktów bazowych i koniec, bo Fed, słuchajcie, może jeszcze zaskoczyć nas, myślę, że nie raz w tym roku, także zobaczymy, na jakich, o jakie pola się to będzie rozbijać. Dzisiaj, słuchajcie, już rano na Telegrama wrzuciłam Wam informację prosto z kalendarza dotyczącą niemieckiej sprzedaży detalicznej. Dzisiejszy, dzisiejsza sesja w ogóle też nie będzie należała do mniej zmiennych, bo danych jest od diabła. Jak spojrzymy sobie w kalendarz, to faktycznie zobaczcie, że są przez cały dzień pełny. Dopiero gdzieś bliżej już sesji amerykańskiej wycisza się, także spora dawka odczytów. Można powiedzieć, że już nas czeka, jeżeli ktoś handluje, to warto te godziny znać. Sprzedaż detaliczna z Niemiec o godzinie ósmej, która wyszła, wyszła zdecydowanie fatalna. Prognozy takie najśmielsze zakładały w ujęciu rocznym, bo skupmy się na ujęciu rocznym, minus trzy procent na sprzedaży detalicznej, tymczasem dostaliśmy minus sześć i cztery. Bardzo głęboka, bardzo głęboki regres w post-, w przeciwieństwie do, do prognoz. Podobnie oczywiście w ujęciu miesięcznym, tylko ta dynamika spadkowa w ujęciu miesięcznym jest jeszcze większa, jeżeli chodzi o rozjazd między prognozami, odczytem. No i co to może sugerować dla rynku? Jak pewnie zerknęliście już trochę na wykresy, rynek notował szczególnie ten eurowy trochę odbicia. Te trochę odbicia było głównie tym, że Europejski Bank Centralny zobaczy prędzej czy później większą stagnację, no i może podjąć swoje decyzje w trochę szybszym tempie, choć stagnację też na danych powinniśmy odczytywać z drugiej strony jako potencjał do tego, by jednak te podwyżki były mniej agresywne, mogą doprowadzić do szybszej recesji. Tak jak słuchajcie, analitycy wypuszczają różnego rodzaju prognozy, tak jak też wypuszczają um, konkretne instytucje prognostyczne, czy te, które tworzą projekcje na głębszy termin. Zawsze jest tak, że te początki roku to jest raz na górze, raz pod wozem, jak to się mówi. Albo coś pomyliłam. A, raz na wozie, raz pod wozem, a nie raz na górze, raz pod wozem. Tak czy inaczej. Zobaczcie, że na początku roku Goldman i analitycy Goldmana krzyczeli recesja, recesja, recesja. Nadchodzi recesja. Pierwszy i drugi kwartał zobaczymy to w Stanach Zjednoczonych. Tymczasem P K B z pierwszego kwartału wstępne wyszło faktycznie gorsze, ale dalej lepsze od prognoz. Tymczasem analitycy Międzynarodowego Funduszu Walutowego powiedzieli, że światowy wzrost według ich nie, nie osiągnie dwa i siedem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tylko dwa i dziewięć, czyli tutaj mamy in plus. Także mamy na razie dwa takie obozy podzielone w kontekście makroekonomii. Jeden, który mówi recesja może być, może płaska, a może trochę głębsza gdzieniegdzie i te głębsza <laughs> zawsze zaznaczone jest, że w Wielkiej Brytanii. Natomiast ten drugi obóz mówi, że nie, nie, nie będzie recesji, będzie tak płaskie spowolnienie i wyjście do przodu. Oczywiście te prognozy, słuchajcie, także W pewien sposób ujmują Polskę, choć wiadomo, że te lokalne czynniki będą dużo istotniej na to wszystko wpływać. Natomiast żebyście mniej więcej byli zorientowani, o co się teraz rozgrywa w tym środowisku bardziej prognostycznym. No dobra, idziemy sobie dalej. Poznamy, słuchajcie, inflację dosłownie za chwilę z Francji. Być może zanim skończymy analizę, to jeszcze o niej powiem, jak ten odczyt wyjdzie. No i dane dotyczące bezrobotnych z Niemiec. Bardzo ważne dane, żebyśmy spojrzeli przez pryzmat tego, jak radzi sobie sektor zatrudnienia, niemiecki sektor zatrudnienia. Dla euro myślę, że będą tutaj dosyć istotne. Kalendarz dzisiaj nie zawiera żadnych przemówień, nie zawiera żadnych spotkań, także na razie bez niespodzianek. No i poza tym dane dotyczące kredytów w Wielkiej Brytanii, godzina dziesiąta trzydzieści, oczywiście reklama. No i wzrost P K B ze strefy euro, oczywiście wstępny, tak jak w większości, godzina jedenasta. I czego tu się spodziewamy? Spodziewamy się, że odczyt wyjdzie większy od prognoz, ale mniejszy od poprzedniego, czyli mniej więcej w granicach jeden dziewięć dwa zero, bo zresztą też takie odczyty, oczywiście tutaj w ujęciu rocznym, takie odczyty spodziewaliśmy się takiego odczytu w większości państw strefy euro oraz, mm, oraz Stanów Zjednoczonych. Także i tutaj strzelamy, że raczej się wbijemy w ten, w ten między młotem a kowadłem. Natomiast tak czy inaczej one są na plusie. Zaskoczeniem oczywiście byłby odczyt na minusie i tutaj dał trochę potencjału do myślenia, że a może jednak strefa euro tak mocno nie będzie zacieśniać, bo jesteśmy gdzieś tam u bram recesyjnych. Drugi kwartał o tym zadecyduje, natomiast raczej aż tak piekielnie, słuchajcie, nie będzie. No dobra, idziemy sobie w głąb kalendarza. Dokładnie też odczyty P K B, ale z miesiąca na miesiąc, czyli tylko ta dynamika jest przedstawiona z Kanady. No i dane dotyczące sektora zatrudnienia ze Stanów Zjednoczonych, czyli koszty zatrudnienia. Bardzo fajny wskaźnik, żeby zrozumieć go w kontekście inflacyjnym. Czy koszty zatrudnienia rosną, czy rosną koszty zatrudnienia pod względem świadczeń, płac i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo fajne do obserwowania takiej realnej dynamiki płac w pod kątem inflacyjnym oraz oceny tego, czy płace same w sobie będą tą inflację napędzać, czy wręcz przeciwnie hamować. Indeks cen domów, optymizm konsumentów i na tym zamykamy praktycznie cały, cały dzisiejszy, całą dzisiejszą sesję. Nastroje. Nastroje, słuchajcie, trochę przyklapły po wczoraj. Ja tak od rana trąbiłam o tym, że spadki, spadki w dolara, bo tak wszystko spada do dolara, tylko jeszcze nie waluty. Waluty faktycznie trochę wyżej wybiły niż oczekiwałam, ale później zanotowały dokładnie taki spadek do targetów, które wyznaczyliśmy sobie plus minus na analizie. I to było dziwaczne, słuchajcie, że cały rynek praktycznie spadał wobec dolara. Mieliśmy spadki na indeksach, spadki na surowcach, spadki na ropie, spadki na wszystkim, tylko nie na walutach. No i waluty zrobiły takiego taki pik do góry, poszukały trochę płynności, zjechały do dołu. Dzisiaj, słuchajcie, pod względem sentymentu zapowiada się na razie płasko, choć rynek jest napompowany w stronę raczej risk on, czyli bardziej agresywnych nastrojów. Na czerwono praktycznie wszystko, co jest notowane do dolara. Umacnia się w sumie z sektora walutowego na razie na tą chwilę wyłącznie jen. Większość walut, no można powiedzieć, w takich płaskich miejscach próbuje coś tam delikatnie odbić, ale o tym zaraz powiem. Indeksy na czerwono i na razie neutralnie. Chiny wróciły do, słuchajcie, handlu po świętowaniu swojego nowego roku, także tej zmienności na sesji azjatyckiej było więcej, natomiast była ona niekorzystna, bo część indeksów po prostu spadała. Szczerze powiedziawszy, jak zaraz przejdziemy sobie do wykresów, jedynym odpornym wykresem na razie na te spadki wydał się być krypto, co oczywiście rodzi nadzieję, że ten długoterminowy taki sentyment z zaplecza, tak bym powiedziała, zza kurtyny jest raczej pozytywny i banki centralne mogą przynieść wzrosty, szczególnie na eurodolarze, bo dla dolara zapowiada się to posiedzenie gorzej, natomiast dla euro zapowiada się lepiej. I tutaj mamy teraz takie nałożenie się tych dwóch polityk monetarnych i kto się pierwszy wykruszy, w sumie będzie w tej całej parze walutowej, można by powiedzieć, przegranym. Natomiast to oczywiście zobaczymy w tym tygodniu. Natomiast uczulam na eurodolara, bo może być to najbardziej zmienna para, <clears throat> bo to właśnie tych dwóch walut będzie dotyczyło to posiedzenie. Jeszcze w międzyczasie w ogóle mamy posiedzenie banku, mm, jakiego banku? A Banku Anglii, o ile dobrze pamiętam. Na razie skupiamy się na E B C, także, yy, także to i Fedzie oczywiście, także to sobie zostawimy. Rentowności. Rentowności w ujęciu interwału godzinnego yy, po wczorajszych wzrostach i bardziej solidnym spadku, który przecenił waluty w większej korekcie w okolicach trzy przecinek pięćdziesiąt cztery, także nie przynoszą nam jakichś szczególnych informacji. Tutaj jeszcze zostawiłam właśnie tą sprzedaż detaliczną z Niemiec, natomiast już to powiedziałam, także to sobie zostawimy. Futuresy omówiliśmy, zerkniemy w środek w euro-dolara, co tam takiego ciekawego na tym eurodolcu, <laughs> eurodolara, na indeksie dolara słychać. Na indeksie dolara może weźmiemy tą perspektywę godzinną, bo to dużo fajniej wygląda. No od wczoraj praktycznie większe umocnienie. Natomiast taka pierwsza strefa podażowa, która rzuca się w oczy, to jest, są mniej więcej okolice stu dwóch pięćdziesięciu czterech, a do nich jest całkiem blisko z tej perspektywy godzinowej i plus minus. Pierwsze takie negatywne odbicie na indeksie dolara, czyli na przykład ściągnięcie w dół po teście tych wszystkich szybkich szczytów i złapaniu płynności w okolicach stu dwóch pięćdziesięciu czterech. Dopiero wtedy ja bym gdziekolwiek szukała sobie jakichś, słuchajcie, głębszych pozycji na plus, na przykład na, znaczy na plus, na buy na eurodolcu, na funcie do dolara, na Australijczyku, Nowozelandczyku, czyli dopiero po potwierdzeniu tego całego trendu, takiego wybijającego się <coughs> na indeksie dolara, gdzieś dopiero można sobie szukać jakichś pierwszych pozycji troszeczkę intensywniejszych. Też widać, że te pozycje, słuchajcie, długie wzrosły mniej więcej od momentu siedemnastego, one sobie malutko, pomalutku wykładniczo rosły, nie były to kolosalne przyrosty, zatem nie są one jakoś szczególnie zauważalne, natomiast wyjście górą mieliśmy. No dobra, sprawdźmy sobie, co słychać na rynku walutowym. No eurodolar odbija. Stref, słuchajcie, popytowych tutaj Nie ma na upartego, można naciągnąć i sobie znaleźć tutaj strefę, natomiast pamiętamy, że to jest szybki szczyt, zatem może on zostać wybity i płynność może zostać złapana trochę wyżej. Płynność złapana trochę wyżej to są, zobaczcie, okolice mniej więcej tej strefy podażowej, bo tu nie mieliśmy podaży, nie mieliśmy praktycznie niczego, natomiast po drodze jest kilka takich miejsc z knotami, które mogą być spullbackowane i tam na przykład płynność może być chwycona. Najważniejszy jest moment, że szukamy tej strefy dopiero po wybiciu tego miejsca, bo to miejsce, słuchajcie, jest tylko szybkim dołkiem do potencjalnego potwierdzenia. Także pierwsze w ogóle, pierwsze, słuchajcie, miejsce postawimy sobie podażowe dopiero tutaj. Jeżeli, słuchajcie, chodzi o ten drugi kanał, dlaczego wczoraj nie było wykresów tygodnia? Zostawiałam sobie ten smaczek tuż przed Fedem i tuż przed E B C, także dzisiaj to będzie może nawet bardziej w formie live'u, żebyście mogli podrzucić jakieś propozycje do obejrzenia, także zapraszam tam, to zobaczymy, co chcecie obejrzeć, jak chcecie obejrzeć i porozmawiamy o jakichś perspektywach na właśnie posiedzenie w kontekście Europejskiego Banku Centralnego oraz, oraz Fedu jutrzejszego. Bardzo podobnie rysuje się sytuacja na większości par, na eurodolarze, na funcie do dolara. To samo, szybkie dołki. Tutaj płynność jest troszeczkę bliżej, bo płynność w tym przypadku to jest, słuchajcie, to miejsce. Zobaczcie, że ono nawet już zostało odreagowane wyżej, to jest dopiero okolice tutaj oraz okolice tej czarnej świecy. Także w tym przypadku potwierdzenie szybkich dołów, szybkich szczytów może być zdecydowanie głębsze. Na parach typu Australijczyk, Nowozelandczyk, wczoraj rozgrywałam to, słuchajcie, na tym drugim kanale oraz na Discordzie tą sytuację. Mniej więcej moje take profity leżały tutaj, tymczasem głębszy ruch został dokonany, tutaj zmiana charakteru trendu jest bardzo widoczna i pierwsza strefa podażowa to są mniej więcej te okolice tej tutaj świecy z wybiciem delikatnie tutaj szybkiego szczytu. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o indeksy pary jenowe, pary jenowe nam odbijają z racji tego, że jen się umacnia, na razie dolar tak nie za bardzo, natomiast jen zgarnia na razie całą śmietankę tych bardziej negatywnych nastrojów, mniej optymistycznych na rynku. Bitcoin odporny. Pomimo tych spadków po wczoraj można powiedzieć, że jest jednym z odporniejszych aktywów, bo on się cofnął do swoich stref popytowych. On nie zmienił jeszcze do końca charakteru trendu, on się cofnął do tych stref, w których łapał wcześniej popyt i dokładnie z tych stref dzisiaj rozpoczyna jakiś większy rajd. Bardzo fajne potwierdzenie szybkimi szczytami. Pierwsze takie strefy podażowe to jest, zobaczcie, wybicie dopiero tych miejsc. Tu mamy wyrzucaną strefę podażową, ostatnią. Na tej strefie no, utworzyła się może jakaś niewielka strefa popytowa, choć też nie, podażowa, przepraszam, choć też nie jestem pewna. No nie, nie możemy tutaj mówić o strefie podaży, także zobaczcie, że te miejsca są do wyjścia mniej więcej w te okolice. I tu albo złapiemy jakąś pierwszą podaż i potwierdzimy to, co się dzieje na bitku do dolara. Potwierdzimy, że jest jeszcze trochę podaży i będzie to jakieś zejście, zostawienie tej strefy albo wybicie tego miejsca i po prostu rajd do góry. Jeżeli chodzi o indeksy, zerknijmy może właśnie w kierunku indeksów. Co na tych indeksach ciekawego słychać? Pewnie też tak bardziej, no właśnie, prospadkowo na razie, choć tutaj te cienie, które po wczoraj pozostawały, są najdłuższe i faktycznie ten popyt zakumulowany pod korektami jest bardzo duży. Trochę inaczej to będzie wyglądało na U S pięćset, bo minimalnie gorzej. Tutaj te ruchy zdecydowanie mniejsze. Strefa podażowa, taka pierwsza, która się rzuca w oczy, to jest oczywiście ta strefa w okolicach cztery tysiące trzydzieści jeden. Poza tym na indeksach w większości zaobserwujemy, słuchajcie, dokładnie takie same ruchy. Ropa nam się wczoraj bardzo mocno osłabiała. Pierwsza strefa podażowa, zobaczcie, na ropie to jest ten element potwierdzony płynnością, czyli okolice siedemdziesięciu ośmiu to potencjalny target dla wzrostów i potencjalny target dla pierwszej podaży. My może to tylko oznaczymy sobie linią. Oczywiście kolejna strefa podażowa leży w tym miejscu, natomiast zobaczcie, że ta strefa podażowa jest jednocześnie, kiedy dojdzie do jej wybicia, potwierdzeniem pierwszego szybkiego szczytu. Także ona ze względu na tą drobniejszą podaż zakumulowaną może być po pierwsze fajnym miejscem do potwierdzenia trendu prospadkowego, drugi element wybicia po prostu szybkiego szczytu, złapania płynności wyżej i kolejnej nogi trendu. Także tak na tą chwilę to wszystko wygląda. Nie będę już za dużo technicznie omawiać, podlinkuję drugi kanał i zapraszam, bo około jedenastej trzydzieści ruszymy sobie z takim solidnym omówieniem stref popytu podaży na większości par walutowych oraz na większości instrumentów finansowych, które będą Was ciekawiły, także zapraszam tam. Tymczasem żegnam się z Wami, zapraszam do śledzenia Telegrama, bo tam sporo informacji ciekawych w ciągu dnia się pojawia. No i co, widzimy się jutro na chyba, od razu mówię, przygotujcie się na solidną analizę makro, bo będziemy mieli do omówienia kolosa, jakim jest F E D oraz te jutrzejsze posiedzenie. Także dziękuję serdecznie, nabierajcie sił i widzimy się jutro o godzinie dziewiątej. Do zobaczenia.